Dzisiaj po raz kolejny zagramy w Minecrafta, tylko że tym razem będziemy latali na deskolotkach. To miała być deskolotka, a nie deskorolka. Dobra, moi drodzy, spokojnie, mam na to pomysł. Kiedy powiem już, wy zostawiacie łapeczkę w górę, a ta deskorolka zamieni się w deskolotkę. Uwaga! Już! Wow! Patrzcie na to! Faktycznie zamieniła się w deskolotkę, wow! Silniki rakietowe. Eee, mówi wam to coś? Dobra, moi drodzy, czas ją odpalić. Teraz naciśnijcie subika z dzwoneczkiem, a ta deskorolka się odpali, a ja na niej polecę. Uwaga! Już! Chyba nie miała przeglądu. Wow, mordeczki, co to jest? Widzicie to? Na niebie?
Wow!
Co to ma być?
A czej w powietrzu coś się unosi? Jakiś kawałek deski?
To lewituje.
Co to jest?
Ej, to jest dywan Aladyna, gościu.
<laughs> Tak, dywan
A! Ta jasne.
No nie.
Aladyna, sam jesteś dywan Aladyna. Widziałeś kiedyś taki dywan mały?
Dywan Aladyna.
No to patrz, co to jest.
Mi się wydaje, że to jest latająca mm, deska klozetowa. Bardziej to przypomina... A nie, dobra, niech będzie.
<laughs> No nie wiem. No nie.
Dywan Aladyna. <laughs> Zgadzam się.
Ta, wygrałem.
Szaku, słuchaj. Poczekaj, można to dotknąć? Patrz, odpycham to.
Ej, co
Zobacz.
U!
zrobiłeś?
Patrz, J J K, zobacz. Podbiegasz i brzuchem. Ha, z brzuszka.
Guf!
Zobacz, i leci. <laughs> Hop, i do J J-ki. Ciach. Słuchaj, mam...
Ej, ale to chyba do tego nie służy.
No trochę w sumie nie wiem.
Mam mega pomysł. Poczekaj. Sobie dam tutaj klocuszka. Cyk, cyk i zobacz, uwaga!
Dobra.
Hop, jestem. Hop, je...
Ej, też tak zrobię.
Co jest?
Ty, może to jest jakiś podniebny parkour.
Poczekaj.
Co jest, J J K? Co,
Patrzcie, gdzie ja jestem!
Co to jest? Dywan Aladyna czy deskolotka?
Co ty robisz?
Ja latam na tym?
Halo?
Ja latam na tym!
No chyba, czekaj.
Ej, też tak chcę.
Też chcę. Czekajcie.
Dobra,
O,
Ej, ale ja...
hop.
uwaga. Hop!
Wow, ja...
O, jestem! Jestem!
Dobra, też jestem.
Zobacz! Woohoo!
Chłopie!
Podskocz!
Jak Aladyn.
Można podskakiwać normalnie.
Wow!
Szaku Aladyn, no nie mam pytań.
O nie.
O nie, ej.
Życiu.
Znowu Szaku mówił, że to jest latający dywan.
No chłopie.
Yy, dobra, dobra. Moim zdaniem to jest deskolotka. Kto pozostaje przy zdaniu, że to jest latający dywan, lęk, ręka w górę.
Ja. Do góry podnoszę.
A ty, J J?
Trochę wygląda jak dywan, no.
No dobra.
A ty, Żejka, dobrze. Czekaj. A teraz?
O! Teraz siedzisz normalnie jak Aladyn, znaczy taki zgarbiony trochę. Ja też, zobacz. <laughs> Ej, można potem chodzić.
Ej, zrzuciłaś mnie.
Zobacz.
Ej.
<laughs> Kozackie.
Tak się nie robi.
Ej, dobra. Moi drodzy Aladyni na deskolotkach albo na dywanach.
Wow, ciężko utrzymać równowagę.
Słuchajcie, jakiś challenge trzeba wymyślić z tym dziadostwem. Macie jakiś pomysł? Hop.
Ej, tu jest lawa. O kurde!
Jest lawa i co? Można wpaść do niej czy nie?
Uważaj!
Uwaga.
No właśnie nie wiem, boję się.
Woo! Czekaj. Nie, można latać nad lawą! Ale to jest sztos, stary, zobacz.
Serio?
Zobacz, chłopie.
Wow!
<laughs>
Ej, dobra, nie, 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 nie! No co jest?
Szaku! <laughs>
Ginę, nie wierzę!
Nie.
Tylko Szaku jest taką ofermą, żeby spalić deskolotkę i wpaść do lawy.
Nie wiem, jak ty to zrobiłeś. Ja sobie
Najgorzej.
Nie mam pojęcia.
normalnie jak po lodzie jeździłam na tym.
Szaku, musimy ci nową skołować.
Ej, nie ma tam mojej?
Nie właśnie, musimy coś wymyślić.
Nie ma.
No nie.
Trzeba jakoś ją skraftować, czy coś może, ale rozejrzyj się, może faktycznie coś tutaj jest.
Ej, czekaj, tu coś jest.
Masz?
Ej, to chyba ona jest, tam patrz, się pali cały czas, widzisz?
No to dawaj, podnoś ją!
Za tym klockiem. Czekaj, czekaj.
No okej, powoli, powoli, Szaku.
Patrz, jest, jest tu!
Jest, bierz ją! Bierz ją!
Jest!
Wskakuj, wskakuj!
Dobra, ale ej, ja spłonę, ja znowu spłonę.
Wskakuj i wyrzuć!
Patrz.
Wskakuj i wyrzuć!
A, dobra, jestem, do wody.
Patrz, udało mu się, co wariat zrobił!
Masz wodę, masz wodę!
Do wody, Szaku, wyskakuj! <laughs>
Jestem.
Jest!
Jesteś...
Udało się, tak.
Jesteś moim mistrzem latania na dywanie. <laughs>
Mów mi per Aladdin, gościu.
Per Aladdin, dobra. Per bomba w oko zaraz będzie. Słuchaj, mordeczko, skoro nam tak dobrze idzie latać na dywanie, e, może zróbmy sobie taki challenge dwa cztery H na dywanie, odnaleźć diament, nie schodząc z deskolotki.
Nie.
O,
Już nie moje.
Dobra, ja,
dobra.
Challenge accepted.
ja jestem za.
Challenge accepted, ale chodźcie, jeszcze przelećmy się do przodu.
Wow.
Dobra.
Okej, dobra, pierwszy challenge, pierwszy challenge, poczekajcie, rozpędźmy się i kto przeskoczy drzewo za pierwszą próbą, uwaga.
Nady...
A kto nie przeskoczy, ten leszcz, uwaga. Jaba daba du!
Dobra, dawaj.
Patrz, udało mi się! <laughs> Z perfektem!
Ej, zrobił to!
I abadabadu!
<laughs> Udało jej się!
O nie, dobra, muszę to zrobić.
Szaku, ty z trzysta sześćdziesiątką dawaj!
Ja badaba!
<laughs>
No nie, trzysta sześćdziesiąt się nie udało.
Ofiara roku, Szaku! <laughs> Nawet w drzewo nie trafiłeś, mordo!
Nie dość, że się... Nie dość, że się spalił w lawie, to teraz jeszcze drzewa nie przeskoczył.
Teraz ja, uwaga!
Ej, no bo mi smutno teraz.
Jaba, daba, dół trzysta sześćdziesiąt, gościu!
No i co?
Uuu, i jeszcze backside.
Nie no, zrobił. Hop!
Pięknie, no a jak?
A też zrobiłem, patrz, za drugim razem.
Dobra, Szaku, jesteś dla mnie kozakiem.
Dobra, koniec tego, robimy coś innego.
Dobra, robimy y, challenge odnaleźć diament. Dobra, zajmijmy się, mordeczki, zbieraniem matsów. Dobra, jeszcze sobie zas zasadzę drzewo.
Okej. Pięknie.
Cyk. E, co potrzebujemy? Kilof, nie? Tylko to w sumie.
Serio, już zebrałeś całe drewno.
Mhm.
Dobra. E, to ja, mordeczki, polecę już e,
Chłopie.
Chłopie!
nakopać kobla. Mo- wy możecie w ten czas...
Dobra.
O, jest i wungiel! Dobra, wy możecie w ten czas...
Dobra, kop. Ja idę po drewno.
Dobra, zbierać jeszcze troszeczkę drewna, no, a ja sobie tutaj szybciutko nakopię wungla.
Dobra, Jezu. Tylko robota i robota.
No just no, wakacje się w Los Angeles skończyły. <laughs> Przyszedł czas kopać dirta w Minecrafcie i kobla, także no, wiesz.
Szaku, nie oszukuj, tylko
Nie no.
Obowiązki przed przyjemnościami, pamiętaj.
No jak oszukuję, halo.
oszukujesz, bo zeszłeś z dywanu, tak?
Szaku.
Jak, jestem na nim cały czas.
Szaku, nie schodź z dywanu.
To nie jest oszukanie, halo.
Believe I can fly. I believe I can touch the sky. Ej, weźcie sobie, przytrzymajcie, przytrzymajcie sobie przycisk e, do góry i na przykład w prawo albo w lewo i cały czas trzymajcie i zobaczcie, jaka karuzela.
Kara.
Woohoo!
O chłopie!
O!
Dobra. Opanujmy się, opanujmy się, bo to brnie za
O nie!
Dlatego mówiłam, że się w
daleko.
Ale to...
głowie kręci.
Dobra. Strasznie się w głowie kręci, słuchajcie.
Nie, nie.
No.
Kilo jeden. Dobra, no, no i drugiego nie ma, bo trzeba nakopać jeszcze kobla.
Drugi. Ale ja mam, ja mam, ja mam, ja mam, chodź.
Okej, słuchajcie, mamy jeden miecz, więc teraz może nazbierajmy sobie trochę jedzonka, zanim wy wyruszymy w wyprawę. Co wy na to?
Tak,
Jest świnka.
Dobra. No to zbieraj, ty masz tylko miecz.
zbierajcie jedzonko, zbierajcie.
<laughs> No to musicie sobie kobla nakopać. No ja nie dam rady wszystkiego zrobić. Jeszcze świnię wam zabić i stejka upiec, tak?
Ja ci dałem kijki, a ty jeszcze...
Tak.
Patrz, no, no nie wierzę.
Chcę, żebyśmy szli z tobą na przygodę, to nam musisz zapewnić suchy prowiant.
Nie sięgam! Okej. Nie sięgam świni, rozumiesz to?
Dokładnie.
Patrzy się na mnie i się ze mnie śmieje. Głupia świnio. Giń! Okej, mamy to.
O nie, jaki brutal!
Dobra, idę ci pomóc.
No jak berserker, berserker. <laughs> Hop!
Berserker.
I uwaga, kolejna świnia. No nie no, ona się tak na mnie patrzy tymi słodkimi oczkami.
To dawaj ją.
Bidulka. Skończy na ruszcie.
Dobra, sobie ewidentnie nie radzisz, chłopie. Ja ci pomogę.
Dobra, pomóż mi, Szaku, tym kilofem. Dobra.
Masz, łapią. No i pięknie.
Okej. No i co, nie było stejków?
Cudownie sobie poradzili.
Woo!
Nie no, dwa były, mam.
Masz, dobra, no to spoko.
Mam, mam.
Szukamy kolejnej świnki. Są świnki, nawet jest pan Chicken!
Dobra, ja mam tutaj kurczaczki małe.
mister Chicken <laughs> na hita siadł, dobra.
A!
Mamy piórka, pięknie.
Ile tu jest świnek?
Ląduj.
Zbierajcie świnki. Normalnie kolekcjonuję świnki dzisiaj. Ile potrzebujemy tego bewsztyku?
Dobra, idę do was.
Myślę tak po pięć na łeb, nie?
No tak po pięć na głowę.
Mam już sześć.
Ej, ciężko jest.
Mam też jajeczko. Mam też kuraczka. E, dobra, może przydałoby się zacząć kopać kobla.
Ja mam świniaczka.
Patrz, to jest dolina świnek jakaś. Dobra, ja je tu wszystkie na łeb walę, normalnie ostro.
O nie. Dawaj, raz, dwa.
Świnka.
No kurczę.
No nie mogę zejść z tej dyskolotki. Złaź niżej, dzięciole. Nie da się jakoś...
Ej, nie można schodzić, nie oszukuj.
No wiem, ja chciałem tego po prostu polecieć niżej. Dobra, jest. Raz, dwa, trzy. Dobra.
Ej.
Na trzy hity siada. Więc sztosik.
U mnie na pięć. Gdzie on jest? Halo.
Ciach. Ciach.
Biłem się.
Opluła mnie!
Dobra, mam was, mam was.
Opluła mnie!
O, a!
Drugi raz!
Ej, pluję, weź ją!
Ała, mnie też!
<laughs> No i co?
Dawaj ją.
Głupio ci?
O ty wredoto!
Głupia lamo? Dobra.
Hatfu! Też naplułem.
Ha, tfu na lamę, okej. Musimy zbudować piecyk szybko,
Leży.
Stała.
mordeczki.
Ja mam chorobę lokomocyjną w Minecraft, bo normalnie mnie brzuch boli od latania.
Mnie mdli, normalnie mnie mdli. Eee, <laughs> Szaku, wszystko spoko, ale macie węgiel? Żeby napalić w tym piecu?
Ja mam, a mam.
Dobra, o kurde, tu zaskoczył, tu Szaku zaskoczył.
Chłopie. Bogol, totalny bogol.
Ale ja tu sobie, sobie szybciutko nakopię jeszcze węgla, bo akurat są trzy rudy, więc easy. Niech to się pichci, ale chodź ze mną, coś sprawdzimy. Dawaj, J J.
Dobra.
Woo!
Woo, co tam?
Bo chciałem zobaczyć tą wyspę u góry, zobacz! Latająca wyspa!
Ej.
Ej, nie dość, że mam latający dywan, czy to deskolotkę, no to latająca wyspa lam jeszcze jest. Patrz, bez tego byśmy tam nie weszli. A czyli kurde.
Co? Jaka wyspa lam?
No chłopie, latająca wyspa lam.
Idę do was.
Ty tam rób besztyki, tak?
O gościu, nie, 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 nie. Ja chcę też się tutaj pobawić z wami.
Hop! Dobra, wskoczyłem na drzewo. Kto wskoczy na wyspę, ten kozak. Uwaga. Raz, dwa, trzy.
Próbuję, no.
Hop! Patrz, prawie! Nie, czekaj, nie, wpadłem!
Op.
Zginę. Kurde, prawie było.
Czekaj.
Z tego drzewa trzeba skakać, no.
Prawie!
Okej, jesteś, zrzuciłeś mnie.
Ej, jestem!
No, dawaj. Raz, dwa, trzy, poszedł.
Uuu, jestem!
Nie!
Nie, no, oszust, to pierwszy to zrobił.
Jestem! Gościu, nie wpuszczę was tu.
Woo!
Ale są lampki. Jest J J, siemka!
Jestem! Woo! Elowina!
Jestem najgorszy na, des na, na desce Aladyna.
E, Elowina.
No niestety.
Ale było ciężko.
Nie no, Szaku, głupia! Patrz, jestem! <laughs> I co? Głupio ci? Głupio ci? <laughs>
No głupio. Trochę głupio.
Widziałeś? Ale nie, słuchajcie, tak naprawdę mnie ciśnie w klatce.
O!
Weźcie mi to pomóżcie wykopać, bo zaraz umrę.
Ciśnie w klatce, trzymaj. Pomocną dłoń.
W klatce to... W klatce, ale w dupie. <laughs> Nie no, spadłem, dobra.
Tupie.
<laughs> Nieważne, wracamy po befsztyki, lecimy stąd, wariaty.
No.
Yo, zobaczcie na to, jaka przepaść.
Oj, to jest kopalnia!
Ja dziękuję.
Wow.
Ile tu jest? Uważajcie na lawę, uważajcie na lawę. Ile tu jest żelaza, właśnie.
Żelazo!
Wow,
Szaku, jak ja to od razu kopię, będziemy mieli w końcu żelazny kilof. Może jeszcze nawet starczy na mieczyk.
Dobra, ja utknąłem gdzieś.
wow, co tu się dzieje?
Szaku, uważaj, uważaj, bo można łatwo uderzyć głową.
Dobra.
I można zginąć.
Uważam.
No, to prawda. Jezus, ja się boję, ja się boję, ja się boję!
J J, nie wlatuj tam!
Nie chcę!
J J, opanuj się!
Nie chcę!
No nie, ona nie ma władzy nad tą deskorolką.
Chcę się wydostać!
Prawo, lewo, góra, dół.
Jezu, ja nie wiem, gdzie ja jestem teraz.
<laughs>
No, koło mnie.
Koło Szaka.
<laughs>
Wleciałem znowu w ścianę, ała, drugą ścianę wleciałem. Halo, co tu się dzieje?
Dobra, nie, nie, nie! Półtora serduszka.
Uważ, uważaj, bo tu można łatwo zginąć.
Co? Jedz!
No jem, jem.
Dobra, też zjadłem.
A co to za uczta tam na dole?
A jak? Normalnie bewsztyki są smażone J J-ka.
Stejki.
Nie no, kurde, w dupę jeża. Ciężko.
Dupę jeża.
<laughs>
Dupę jeża, nie tuperza.
Moje żelazo zabrałeś.
Uwaga, mordeczki. Szaku, masz. Dostałeś miecza ode mnie, awansowałeś na...
O, chłopie.
E, na bezerkera, tak jak ja. Zebrałeś go?
Dobra, zabrał mi ktoś miecz.
Nie. Masz.
O! Dawaj go!
Dobra.
Mam! Dzięki!
Dobra.
O, chłopie.
Słuchajcie, lecimy teraz do kopalni. Wow, tu jest zejście niżej. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Powoli, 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 tak.
Serio?
Co?
Nie, no nie, no.
Dobra, lecimy dalej, mordeczki. Mi się skończyły już pochodnie. Czekajcie. O, dobra, w
Dobra, ja mogę prowadzić.
Serio?
dół, okej, jestem. Wy, do góry, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół.
Nie no!
J J, na dół.
Dobra, dobra. No zrobiłem to.
Nice.
Dobra, ja też nie mogę.
Pięknie.
Dobra, jest, udało mi się.
Tak trzeba się przemieszczać.
Udało mi się. To jest mega trudne, nie mam już jedzonka. Macie jedzonko jakieś?
Też nie mam.
Ja mam, sie, sie, mam siedem schabowczaków. No kurczę!
Dobra, dobra. Dawaj, dawaj, J J, uważaj, uważaj.
Słabo.
Okej, do mnie chodź, powolutku, powolutku. Siedem schaboszczaków. To chodź, rzuć mi coś troszeczkę.
Dawaj.
Dawaj do przodu, do przodu.
Nie no, ja nie wiem.
Okej, w dół, za mocno!
Nie!
O nie.
Nie, ja nie, tego nie dam rady zrobić.
J J, dobra, Szaku, J J poszła na straty. Musimy da, sami sobie poradzić.
Dobra. Gdzie myślisz?
Zginęła w lawie, chodź.
Gdzie są diamenty?
Nie, niżej, moim zdaniem niżej jeszcze.
Dobra.
<laughs> Najgorzej.
To jest przypał straszny. No, J J, starałaś się, ale niestety się nie udało. Dobra. Szaku, schodzę niżej.
Nie.
Okej.
Okej.
Jest lawa!
Uważaj na lawę. Ej, dobra, to będą diamenty. Czuję to, jest obsydian. O.
Mówisz? Jest lawa. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj do mnie. Ja mam cztery serduszka tylko, byku.
Ja zaraz ginę, nie. Nie, co się dzieje?
Szaku!
Chora akcja, no nie.
No nie wierzę, Szaku. Było już tak blisko.
Zginąłeś?
Zginąłem od lawy też.
Dobra, to ja lecę na dalej sam.
Nie.
Jest!
Dobra, robisz to.
Szaku, nie!
Były! Były trzy diamenty z przodu. <laughs>
Dobra, e, uznajemy, że to jest zaliczone. Znaleźliśmy, znaleźliśmy.
Nikomu się nie udało ich odkopać. Ja dziękuję, no ja byłem od nich pięć metrów.
Jesteśmy lamusami.
Także moi kochani, to było na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że się tak samo wspaniale bawiliście jak my. Tutaj macie kolejne filmy, które musicie koniecznie obejrzeć. Podeślijcie też znajomym. Ja już się z wami dzisiaj żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!